Rumianek,
Kochanie, daj rumianek.
nie ma. Picie, nie ma.
Daj rumianek. O.
Nie, nie mam, nie mam, nie mam.
Daj rumianek.
Może, no czekaj, może być do kupienia. Rumianek, rumianek, tu nie ma.
Nie ma, kurwa, w aptece szukaj. W aptece szukaj, skurwysynie.
Nie będzie miał. Nie.
Ja ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Chuja Świętego. Amen. Ej, dziękuję. Ej, Adaś, Adaś, Adaś.
Czekaj.
Adaś. No kurwa, póki ona tu stoi.
Czekaj, mam na czwórkę już. Na piątkę już. Zrobiłem jedno na piątkę.
No.
Jedno już zrobiłem normalnie na piątkę. A żeby wytworzyć tą broń,
Adaś,
potrzebuję 4.
bo mam żonę dla ciebie.
Nie. Ej, mogę ją ulepszyć. Ulepszam ją na ten, legendarny.
Mam żonę dla ciebie.
Na maksa.
Mam żonę dla ciebie. <laughs>
Co masz?
Mam żonę dla ciebie. Chodź.
Pojebane.
No chodź, mam żonę dla ciebie. No chodź. Kochanie, wyjdziesz za mnie? Wyjdziesz za mnie? <laughs>
<laughs> Małe dzieci się spierdala.
Ale dobre to było. <laughs>